Anko, z tej strony, z tej strony Lisek jedenaście, a dzisiaj robimy wywar.
Siema, siema, z tej strony Spike.
To mi co ty robisz? Ty nie ruszaj tego, cwaniaku.
Domin. O, Domin, nie ruszaj tego. Robimy wywar szczęścia.
No, <laughs> Domin.
Jakby co tutaj kot jest, o.
Dobra, suwaj się. Okej.
Ej, tutaj nie możesz wchodzić, wyłaź stąd, wyłaź stąd, wyłaź stąd.
Właśnie, wynocha z naszej kuchni.
Weź, weź go tutaj, no. O, tu, tu, tu nie możesz chodzić.
Um, do wywaru szczęścia potrzebny jest
Czekaj, jeszcze tam.
kubek. Kubek. E, no kubek.
Jaki kubek, co? A, kubek, no dobra.
Podstawa naszego, co było?
Wywaru.
Wywaru będzie opierać się na
Wywar szczęścia to jest. Yy, kompot winogronowy.
kompot winogronowy.
Ko kompot, sok, czyli... No, prawie to samo.
Dolewamy tam gdzieś prawie, że prawie, że pół szklanki.
Do połowy gdzieś. No. <laughs> Dużo, duży kubek to jest.
Do kubka właśnie.
No, duży kubek.
Prawie pół kubka. Pierwszym naszym y, składnikiem będzie majeranek.
Się tego boję.
Szczyptę, żeby nie był za ostry, bo potem...
Majanek jest ostry.
Bo po, nie, bo potem, żeby za mocno nie zadziałało, bo potem jak będziesz miał takie szczęście, że je, jeszcze Jezusa zobaczysz.
No to co ty gadasz? To o to ci chodzi. Masz coś, masz.
Nie, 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 poczekaj chwilę.
Co nie?
Drugim, drugim składnikiem będzie czosnek.
Kwasku dużo akurat, pamiętaj. Czekaj, może trochę magii będzie. Trzeci składnik.
No, ale, ale to, po, dobra, żartowaliśmy, drugi składnik to jedno, jednak jest magia, magia, w sumie trzeci, bo jeszcze ten
O! Magia. A jeszcze sko- nie no, jeszcze kropelka jest.
czosnek.
Uuu, smok jakiś.
Czosnek.
Co tak mało, jak to wygląda? Ulala.
Nie ruszaj tego.
No później wam pokażemy, jak już wszystko dodamy, jak to pięknie się prezentuje.
Co jest z tą papryką?
<laughs> Nic. Tylko jeść. Ja wiem, co to jadłem.
Papryka. Yy, tak, słodka, mielona.
Daj mi coś sprawdzić.
Słodka, mielona papryka.
Coś spra- sprawdzić. Um.
Yy, przyprawa kurczak złocista.
O! O kurczę!
Co?
Uuu, to jeszcze po terminie nie jest, jak to siedem lat już ma. Jeszcze dwa lata terminu ma. dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Trochę kurczaku.
Kurczaku dawaj dużo, to jest dobra przyprawa.
No a tu jeszcze mamy przecież ten.
No mamy przecież ten...
Mm, kebab gyros. No ale zostaw tego kurczaka już, nie można przesadzać.
Kurczaka przecież. Kwasku dużo trzeba dać.
No ta, no właśnie.
Kwasek główny składnik. Szczęście.
Kwas.
O, ja wam jeszcze powiem ciekawostkę na temat tego...
Znaczy kwas, no. Kebab gyros.
Czekaj, ja, ja, ja ciekawostkę tutaj mówię na temat tego wywaru. Jak będziecie go spożywać, musicie pomyśleć, w czym chcecie mieć szczęście. I jeszcze ty, musicie sobie powiedzieć, że mmm, ale dobry będzie. Będzie bardzo dobry.
Kwas cytrynowy.
Kwasek cytrynowy. No, weź go dużo tam dosyp. Mamy dużo kwasku. Co tak mało?
Czekaj, bo tu do mnie się plącze.
<laughs> Dobra.
Co, też będziesz chciał pić? Ale to zostaw.
Nie domin.
Powąchaj palce i uciekaj stąd. No jak gruby wieprz pachną, nie?
Dobra, to się myje. Dobrze chyba.
Okej. Poczekaj, bo ja... No, całe ręce tej przyprawy.
Serumi, w ogóle kran mam nowy. Widziałeś?
No.
Tamten się zepsuł i nowy jest.
Okej. Mm. Co to jest?
Ci.
Chili.
Przyprawa.
Chili.
Znaczy mieszanka przypraw.
Tu akurat nie jest konieczne, ale można dodać.
No tak, dla aromatu lepszego. Dłuższe szczęście. Przecież w jedną stronę kręcić. O, pięknie.
Kolejny to jest sól z robaczkami. Znaczy to nie są robaczki, ale to jest ryż.
To jest ryż. No to jest, wiesz, wszystko w ryżu lepiej działa. Pieprz.
Dużo tej soli.
Dużo pieprzu trzeba dać.
No, pieprz też. Nie za, nie za dużo, bo będzie za ostre.
Dużo trzeba dać.
Okej, i teraz łyż.
Gotowe? E, mieszamy nożem.
Łyż, nóż.
Nożem, no. No nie takim, weź takim do masła, takim typowym.
Gdzie jest to masło?
No tutaj masz.
Tutaj.
Dobra, mieszaj to.
Nóż. Mieszamy porządnie.
Mieszamy. E, pięć godzin mieszania około.
Dobra, to my zrobimy cięcie.
No.
Po prostu. Dobra, zapomnieliśmy prawie o... Tego nie dodajemy, ale właśnie tu koniecznie jest mieszanie nożem.
Orzechem.
Mieszanie nożem jest konieczne. Co chcesz, Domin?
No dobra.
Chce, chcesz powąchać?
Jakby co, to on tu nie może wchodzić na ten blat, bo tam często jedzenie jest. I już się tego napije.
Nie pij tego.
On lubi pić ze szklanki wszystko.
Jeszcze trochę mieszamy tym nożem i będziesz gotowy wywar.
Mhm, mhm. Aromatyczny.
Dobra. Teraz trzeba rozgrzać mózg, żeby pomyśleć, żeby to musia, musi to za... To musi zadziałać, to nie, Domin?
Czekaj, ty domina musisz pokazywać.
E, musimy rozgrzać nasze mózgi.
No walanie głową o ścianę, pierwsza czynność. Czy ja nie będę tutaj prezentował, bo ściany jeszcze poniszczę.
Właśnie.
Ale druga czynność to wsadzanie głowy do piekarnika, mogę zaprezentować. Eee, piekarnik rozgrzany do dwustu stopni.
O, czekaj.
Ciepło.
A jeszcze ja muszę.
Wkładaj łeb do piekarnika.
Okej. Mózg rozgrzany.
No.
Trzeba mocno pomyśleć.
Gdzie jest domina?
On uciekł gdzieś.
Dobra, e, trzeba nalać do dwóch naczyń.
Dobra, czekaj, odłożę ten nóż.
Uuu, przelewamy już?
Yy, poczekaj, no. Tylko ustawię tu kamerę.
Czekaj. Widać to? Coś, coś.
Widać, widać.
Czekaj, w tą stronę. U.
Ty musisz to takim sprawnym ruchem. No.
I tak się rozlało.
Dobra. Tyle wystarczy, tyle wystarczy.
Fu, czekaj. Weź tam wytrzyj to papieżem ręcznikowym. No to weź ja to tutaj.
Daj mi pa papieżem najpierw.
No tutaj masz.
A.
Ja to zrobię. Jak? O! Ciekawe, czy kot to zliże. Ale to pachnie.
Najpierw trzeba to powąchać.
Daj mi to.
O, <laughs> kościół, ale ostry zapach.
<laughs>
Dobra, teraz trzeba się skupić, że na...
Na zdrowie.
Jeszcze poczekaj.
Czekaj.
Dobra.
Czekaj, muszę sobie wyobrazić, co to jest. Soczek cytrynowy.
Zdrówko. <coughs> Kurde, Bolek.
Spodziewałem się, <laughs> o, że będzie gorsze, ale jest złe. W tym można gość jakiegoś, nie wiem, kurczaka panierować, mi się wydaje.
Dobra, jeszcze dla poprawy smaku dodamy magnes.
Jeszcze. No co? Co ty chcesz?
Dla poprawy smaku.
Ja mam coś lepszego, co można dodać, patrz.
Co?
Multivitamina, gość, czekaj.
Dobra, dawaj multivitamin.
Co ty chcesz? Ty, dwieście I Q. Czekaj. O.
Coś, coś mi do buzi leciało. Dobra. Żeby aż tak złe nie było, można dodać jeszcze multivitaminę.
Jak aż tak złe, to jest pyszne przecież.
Żeby złagodzić ten smak, żeby...
Mi, weź mi też, mi też daj. Gdzie jeszcze witaminki będziemy mieli, tacy będziemy zdrowi.
Boże. Żeby złagodzić ten smak.
Weź to zakręć. O, teraz to wygląda jak tworzenie nowej cywilizacji.
Patrzcie.
Hmm. Pięknie to wygląda. Jak gruby wieprz.
Boże, co ja robię?
Nie wiem. O kurczę, pieczone to pachnie. Ty, to pachnie trochę jak Wiszą Złoty Kurczak.
Bo ja wiem.
No to, to trochę zapachniało tak. No wiesz, to może w tym czasie te przyprawy ogarniemy. O.
No. To ja robię cięcie.
No okej.
Dobra, kolejny ważny składnik. Przepychaczka do kibla.
Weź ty tego tam nie dotykaj tym, bo już to pił. No nie. Trzeba, czekaj! Odsuń się, Gandalfa robię.
Trzeba to... Trzeba to długopisem wymieszać.
Czekaj. No nie. Gandalfa zrobię. Hokus pokus. Harry Potter. Śmierć jak zgniły kartofel.
Magia. To jest po prostu magia. Okej. Mmm. Coś mi to przypomina. <laughs> To jest to kurczę, leśna dolina. Mm.
Strasznie dziwnie to wygląda. Ładnie pachnie?
Ach, pięknie.
<laughs> Dobra.
Aż mi w nozdrzach.
Drugi ważny krok, trzeba to zamieszać widelcem.
Czekaj, gościu.
Mieszamy to widelcem.
Weź się, usuwaj się. Uuu, la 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 la. Jeszcze ja najpierw zjem to. Wydaje.
Nasz wywar jest gotowy.
Czekaj jeszcze. Mm. Domin.
Domin.
Domin. Czekaj, e, czekaj chwilę, ja tutaj...
Domin. Chodź tu, Domin, chodź.
Czekaj.
No chodź, Domin. Chodź, Domin. Domin, chodź.
Masz taką sztuczkę. Pokażę ci sztuczkę? Pokażę ci sztuczkę? Ej, pokażę ci sztuczkę? Pokażę ci sztuczkę? Taka mnie trzyma.
Ej, ta przyprawa ci do góry poszła.
No bo te... Uff, nie no, ty mi dosypałeś, gościu!
Nic ci nie dosypałem.
No ta wcale, jeszcze stoi to, ty gościu.
No to już to stało. Na nagraniu będzie widać.
No, no, będzie widać, jak mi tego dosypałeś.
No. Dobra.
Gościu.
Więcej szczęścia chociaż będziesz miał.
Czemu aż tyle dosypałeś mi tego?
Dobra, zdrówko.
Dzięki.
Jak to się mówi? Czekaj, ja na kamerze pokażę, że piję. <coughs> Ale to jest niedobre.
Pyszne. Mm. A, ale pyszne.
O mój Boże.
Mm. Ej, no. Dobre to jest.
Przepyszne. Dobra, to by było na tyle.
Co na tyle, pijemy to.
Ja jeszcze tego nie piję, gościu. Ty to sobie wypij.
Zdrówko.
To by było na tyle.
Mm, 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 mm.
Dzięki za oglądanie.
Ach, cały pijem.
Dzięki, że dotrwaliście do tego momentu.
Mm, bardzo. No, y, polecam zrobić ten wywar szczęścia tutaj wam na własną rękę.
Dobra.
Przyprawy wszystkie są podane.
Na razie, no na gazie.
Czekaj.